Kolejnym elementem przygotowań reprezentacji Polski do przyszłorocznego Euro był turniej Futsal Week rozgrywany w chorwackim Poreczu. Selekcjoner Błażej Korczyński zabrał dobrze znanych zawodników jak Nawrat, Błaszczyk, Kubik, Madziąg, Hoły, Klaus, Konkol, Solecki, Lutecki, Leszczak, Elsner czy Krizel, ale także mających szansę na debiut w biało-czerwonych barwach Mateusza Mrowca z Piasta Gliwice i Mateusza Olczaka z warszawskiej Legii. Pierwszym rywalem biało-czerwonych byli Finowie, a więc zespół doskonale znany zawodnikom Błażeja Korczyńskiego. W tym meczu decydowały stałe fragmenty gry. Oto piąta minuta spotkania. Krzysztof Elsner po zagraniu Tomasza Krizela z rzutu rożnego trafia piłkę z półwoleja, ta jeszcze kozłuje przed bramkarzem rywali i mamy prowadzenie. Kolejny stały fragment gry. Tym razem strzela Kriezel niemalże bezpośrednio z tego rzutu rożnego. Ta piłka oczywiście jeszcze po e, nogach panu Autio, a więc zapisana jako bramka samobójcza. Polacy rozgrywali piłkę z wykorzystaniem oczywiście Bartłomieja Nawrata, później uznanego za najlepszego bramkarza tego turnieju. Michał Kubik z autu. Blokują to Finowie. Jeszcze raz Michał Kubik i mamy trzy do zera. Kapitan reprezentacji Polski jeszcze podwyższył to prowadzenie przed upływem pierwszych dwudziestu minut. Mimo że ofiarnie próbowali tam blokować Finowie, nie udało się wybronić tej akcji. W końcówce spotkania oczywiście Finowie zdecydowali się na wariant z wycofanym bramkarzem, co wykorzystali podopieczni Błażeja Korczyńskiego. Michał Madziąg i jego pierwsza bramka w biało-czerwonych barwach. Tak strzela zawodnik, nowy zawodnik Constractu Lubawa. A to już fragmenty spotkania Polaków z Grenlandią. Pierwsze takie spotkanie w historii. Polacy w czerwonych koszulkach. Próbuje Grubalski, strzela Leszczak. No i tam, gdzie być powinien, znalazł się Tomasz Lutecki. On potrafi w taki czasami niekonwencjonalny sposób zaskoczyć bramkarza. Tak się też stało w tej akcji. Kolejna akcja biało-czerwonych. Znów zaczynamy od bramki. Konkol, Jakub Konkol, który zadebiutował w meczu z Brazylią rozgrywanym w Bydgoszczy. To jest świetna akcja grającego z numerem czternastym Mrowca. Strzelał jeszcze po drodze Michał Klaus, a dobija to wszystko Patryk Hoły, a więc zawodnik Red Dragons Pniewy pokonuje bramkarza Grenlandii. Kapitalna tutaj praca wykonana przez pivota Piasta Gliwice, ale wszystko finalizuje Patryk Hoły. dwa do zera Polska wygrała z Grenlandią, a to już fragmenty trzeciego meczu turnieju, czyli ostatnie spotkanie, rywalizacja z Finlandią i tym razem to Finowie dobrze korzystali ze stałych fragmentów gry. Mika Kytola zdobywcą bramki na jeden do zera w dziewiątej minucie spotkania.
Kolejny stały fragment gry dla naszych rywali, tym razem strzał z dystansu, inne rozwiązanie Justus Kunas. Zdobywcą gola cieszą się Finowie. No i można powiedzieć, że część strat z tego pierwszego meczu już odrobiona, ale Polacy też mają super strzelców, takich jak Sebastian Leszczak. Zagranie znów z piłki stojącej i Leszczu, nowy gracz Rekordu Bielsko-Biała, zdobywa kolejnego gola w kadrze. Mocne uderzenie byłego zawodnika Clearexu. Z autu Finowie. Spore zamieszanie, wychodzi z bramki Nawrat, nie potrafi zatrzymać Pała Autio, dla którego, co ciekawe, jest to setny gol w barwach Finlandii. Akcja Finów, którzy to wszystko kończą strzałem. Piłka w siatce, Jukka Kytola strzelcem gola na cztery do jednego w dwudziestej pierwszej minucie spotkania, więc fantastycznie rozpoczęła się ta druga część dla naszych rywali. Bartłomiej Nawrat, rozgrywają piłkę biało-czerwoni, ale proszę zobaczyć, jak blisko ustawieni byli Finowie, my może, mimo że to my chcieliśmy gonić wynik. Ale tutaj kapitalnie miejsce znalazł sobie Mateusz Mrowiec i człowiek, który podczas tego turnieju zadebiutował w kadrze, ma na swoim koncie także debiutanckiego gola. Polacy kończą więc turniej z dwoma zwycięstwami i jedną porażką.